Posiadasz moduł komunikacyjny GSM-X? A może moduł monitorujący GPRS-A? Świetny wybór! To wygodne, efektywne i funkcjonalne rozwiązania dla dowolnego systemu alarmowego. Jednym i drugim modułem możesz sterować zdalnie przy pomocy aplikacji GX CONTROL. Dzięki GX CONTROL w łatwy sposób sprawdzisz działanie wybranego modułu, przejrzysz informacje o zdarzeniach, zweryfikujesz, jak funkcjonują podłączone do niego urządzenia i będziesz mógł nimi sterować. GX CONTROL obsługuje wiadomości push, czym zapewni Ci stały dostęp do powiadomień. Konfiguracja aplikacji jest bardzo prosta. Wystarczy wysłać z jej poziomu SMS do modułu, by otrzymać w odpowiedzi dane konfiguracyjne. Inny i równie wygodny sposób to zeskanowanie kodu QR. Komfortowe korzystanie z bogatych możliwości GX CONTROL możliwe jest dzięki usłudze zestawiania połączeń SATEL. Przesyłane dane są szyfrowane z użyciem złożonego algorytmu, co zwiększa bezpieczeństwo transmisji. GX CONTROL zapewnia bardzo wygodne sterowanie modułami GSM-X i GPRS-A, które wzbogacają dowolny system alarmowy o funkcje komunikacji, monitoringu i zdalnego sterowania.